W dwa tysiące dziewiętnastym roku gmina Brzozów zabezpieczyła pięćdziesiąt tysięcy na, na dokumentację związaną ze scaleniami. Ruszyliśmy ze zbiórką, że tak powiem, deklaracji mieszkańców, akurat wtedy w czterech miejscowościach, natomiast w dwóch miejscowościach dostaliśmy od mieszkańców taki glejt, że oni tych scaleń właśnie chcą. I dzisiaj, szanowni państwo, mogę powiedzieć, że po tych akurat czterech latach udało się takie dofinansowanie uzyskać. Blisko jedenaście i pół miliona na dwie miejscowości na zagospodarowanie poscaleniowe w miejscowości Turze Pole i Zmiennica, dwa sołectwa. Bardzo się cieszymy, to są bardzo duże środki i mimo że projekt jest bardzo trudny i będzie realizowany przez Starostwo Powiatowe w Brzozowie, to jednak jest bardzo potrzebny. Jest szereg prac geodezyjnych, tak? Działki, które są działkami niekształtnymi, małymi, rozdrobnionymi w różnych posz-, w różnych częściach danego sołectwa, zostaną złączone, wyrównane. Do nich, jeżeli się tylko da, zostaną doprowadzone drogi, więc każda z tych działek powinna mieć dostęp właśnie między innymi do drogi. Co dodatkowego, jest również praca w, w postaci zagospodarowania poscaleniowego. Chodzi tutaj między innymi o budowę nowych dróg, chodzi tutaj o budowę nowych przepustów, odwodnienia, chodzi również tutaj o kwestie związane z likwidacją miedz, Także, także wiele, wiele rzeczy, które są potrzebne na miejscowościach. Ja dodam tylko w ten sposób, jeżeli na same drogi czy na to zagospodarowanie poscaleniowe uda się w takich miejscowościach jak w Zmiennicy, gdzie jest blisko ponad pięć czy sześć milionów złotych i w Turzym Polu blisko pięć milionów złotych przeznaczyć te środki na, na drogi i właśnie przepusty, odwodnienia, to są olbrzymie środki, które na pewno zupełnie zmienią postrzeganie tych miejscowości. Chciałbym, korzystając jeszcze z okazji, podziękować, tak, bo tutaj był, było bardzo dużo pracy, był, było szereg zadań, które trzeba było wykonać. Między innymi e, chciałem podziękować panu Przemysławowi Leniowi, który e, zapoczątkował temat scaleń w gminie Brzozów. E, Chciałbym podziękować marszałkowi Pilchowi za to, że uzyskaliśmy dofinansowanie właśnie między innymi do scaleń na tym terenie. No i powiem w ten sposób, że bardzo duża i trudna praca przed starostwem brzozowskim. Natomiast ja wierzę, że dadzą sobie radę. Myślę, że z gminy Brzozów, jeżeli zwrócą się o pomoc, czy, czy będą potrzebowali tej pomocy, to my również będziemy chcieli im pomóc i mam nadzieję, że już za niedługo te scalania ruszą, a mieszkańcy w późniejszym czasie oczywiście, jak zostaną te wszystkie prace wykonane, to docenią, jak zmienią się te dwie miejscowości.